Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu, które przemawia do nas historią pokoleń, które już odeszły, których już nie ma wśród nas. Ale tych pokoleń, które jeszcze pamiętamy, naszych rodziców, naszych dziadków, pokolenia, które kształtowało dzisiejszą tożsamość naszego województwa, naszej ojczyzny. Miejsce, które przypomina, iż życie może być piękne, ale też nie jest pozbawione trosk, często cierpień, niedostatków. Jednak pełne nadziei i pełne wiary w przyszłość. Szczególnie kiedy zbliżały się święta, te najważniejsze w naszym chrześcijańskim życiu, w naszej chrześcijańskiej rzeczywistości, święta Wielkiej Nocy. Trwała wielka mobilizacja. Przygotowywano się do nich pieczołowicie, aby niczego nie tylko nie zabrakło na naszych stołach, ale przede wszystkim nikogo i tego, co w nas jest najważniejsze. Miłości, otwarcia, przebaczenia. Tak, aby raz jeszcze uwierzyć w to, że nasze życie ma sens, jest wielką wartością i że jest nieprzemijające. Zmartwychwstanie to nie jest kwestia symbolu, ale wielkiej wiary i tego, że jest nadzieja na przyszłość. Życzę Państwu w Waszych domach, aby dzielić się tą radosną nowiną, żeby nikogo wśród bliskich przy stole, kiedy zasiądziemy do wielkanocnego śniadania, nie zabrakło, żeby złożyć sobie te szczere, niekłamane życzenia. Radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, wesołego Alleluja.